Trivita. Centrum Nowoczesnej Rehabilitacji i Opieki. w w w kropka trivita kropka p l. Z miłości do życia.
Dramatyczne sceny rozegrały się w poniedziałek rano w holu Komendy Policji w Rybniku. Zaatakowana została tu czterdziestodziewięcioletnia recepcjonistka. Napastnik zranił ją nożem.
Chciał uderzyć ją młotkiem. Kobieta uchyliła się od tego ciosu, próbowała uciec, wybiegła za kontuaru tej recepcji, przy której właśnie stoimy. Uciekła kilka metrów dalej, została zaatakowana nożem. Napastnik zadał cios nożem, który ugodził ją w klatkę piersiową. Kobiecie oczywiście udzielono pomocy, przebywa w tej chwili w szpitalu. Lekarze twierdzą, że jej stan jest stabilny, jest przytomna, natomiast mężczyzna został podczas tej sytuacji obezwładniony przez policjanta, zastępcę dyżurnego, który widział całą sytuację, zareagował w miarę możliwości, na ile się dało, jak najszybciej. Wskoczył na tego mężczyznę, chwycił rękę, w której był nóż i być może ustrzegł przed kolejnym ciosem nożem.
Napastnik to sześćdziesięciotrzylatek, mieszkaniec Rybnika, nie był dotąd karany. Policja sprawdza, czy nie był pod wpływem środków odurzających. Ofiara i napastnik nie znali się.